Witajcie! Dzisiaj będę chciała naprawdę w bardzo przyspieszonym tempie pokazać Wam, w jaki sposób skorzystać z bezpłatnej platformy Flipgrid, na której nagracie krótkie filmy, krótkie lekcje i tutoriale dla Waszych uczniów. Po pierwsze, wchodzimy na platformę flipgrid.com, następnie zakładamy bezpłatne konto dla nauczyciela. To konto możemy założyć zarówno za pomocą platformy Google, jak i Microsoft. Ja wybieram platformę Google, ponieważ mam tutaj też utworzone swoje konto. Wcześniej już na Flipgridzie utworzyłam takie konto, w związku z czym po wejściu na stronę, po zalogowaniu się, zobaczycie Państwo wcześniej stworzone przeze mnie przestrzenie klasowe, wirtualne, na których tworzę filmiki. Po pierwsze, muszę utworzyć właśnie taką wirtualną klasę. Klikam w czerwony przycisk Dodaj nowy grid albo nową siatkę. Nazywam ją specjalni.pl. Następnie zaznaczam społeczność, dla której ta platforma będzie, czy ta przestrzeń będzie skierowana. Jest to społeczność edukacyjna dla nauczycieli. Automatycznie Flip utworzył mi taki kod do tej platformy. Klikam kolejny, jeszcze raz kolejny i mam nadzieję, że moja siatka, czyli moja przestrzeń wirtualna specjalni.pl została utworzona. Tak też się stało. Automatycznie platforma prosi mnie o nagranie krótkiego, przywitalnego takiego filmiku dla moich uczniów. Ja tego teraz robić nie będę, ponieważ utworzę już film, tutorial, który będzie Wam, mam nadzieję, pomocny do tego, żebyście wiedzieli, w jaki sposób tu na platformie takie filmiki tworzyć. Klikam zatem w czerwony przycisk Dodaj temat. Moim tematem będzie tutorial. Tutorial. Mogę dać opcjonalnie opis. Pamiętajcie, że platforma jest anglojęzyczna. Ja korzystam z przeglądarki Chrome. Mam w ustawieniach już automatycznie taką opcję, że tłumaczy mi anglojęzyczne strony na język polski. Kolejną rzecz, którą muszę zrobić, to ustalić sobie, ile minut będzie trwał mój tutorial. Ja zawsze zaznaczam 10 minut, dlatego że jeśli w trakcie przedłuży mi się moje nagranie, to nie muszę się denerwować, że nie zdążę go nagrać i mogę sobie spokojnie ten film nagrywać. Jeśli Państwo chcecie tylko krótką wiadomość dla Waszych uczniów nagrać, możecie wówczas wybrać krótszą opcję. Tworzę sobie mój temat, który będę za chwilę nagrywała. Wszystko gotowe. W związku z czym, zobaczcie, ja zrobiłam tutorial, a platforma automatycznie przetłumaczyła mi to jako instruktaż. Dodatkowo pojawił się zielony przycisk Nagraj odpowiedź. Korzystając z tego przycisku, zobaczcie, przeszłam do opcji, w której będę nagrywała swoje wideo, swoją mini lekcję 10-minutową dla moich uczniów. Ten przycisk czerwony z kamerką odpowiedzialny jest właśnie za tę przestrzeń 10-minutową, którą będę tworzyła dla moich uczniów. Co ja tutaj mogę zrobić? Po pierwsze, zobaczcie, mogę dodać karteczkę do mojej lekcji, na przykład z jej tematem.
Poza tym mogę zmienić filtr mojego wideo. Mogę na przykład zaplanować sobie taki pikselowany film. Dodatkowo mogę wybrać napis i mogę na przykład zapisać temat mojej lekcji. Ja dzisiaj napiszę witajcie. Taki tekst mogę umieścić w dowolnym miejscu. Oprócz tego mogę dodać ikonkę do mojej lekcji. Ta ikonka pojawiła się na oknie, mogę nią zakryć moją twarz, ale mogę też ustawić ją w dowolnym miejscu na moim ekranie. Oprócz tego, zobaczcie, mogę skorzystać z pisaka, mogę wybrać kolor, mogę coś narysować, mogę coś napisać, coś, co będzie mi potrzebne w trakcie lekcji. Dodatkowo mogę skorzystać z tablicy, zarówno tablicy białej, jak i czarnej, na której będę mogła coś moim uczniom tutaj zapisywać, tłumaczyć i w ten sposób prowadzić lekcję. Odklikując w puste miejsce, będę mogła tę tablicę wyłączyć. Dodatkowo te rzeczy, które zapisałam na moim filmiku, mogę w każdej chwili usunąć, jeśli będą mi przeszkadzały, ale mogę je też ustawić w dowolnym miejscu na moim filmiku. Ponadto, zobaczcie, do mojego filmiku instruktażowego mogę dodać jakieś zdjęcie. Jeśli na przykład dzisiaj omawiałam z moimi uczniami instrukcję prasowania, to mogę dodać taką instrukcję w trakcie filmu, mogę ją omówić, mogę ją ustawić w dowolnym miejscu, mogę ją sobie zmniejszyć, a później, jeśli ona już nie będzie mi potrzebna, mogę ją po prostu usunąć. Dodatkowo do mojego filmu w tym miejscu mogę dodać również inny plik. Mogę przekazać na przykład plik wideo, który będzie częścią mojego nagrania. W jaki sposób nagrywam tutorial? Klikając, zobaczcie, w czerwoną ikonkę kamery, w tym momencie zostało uruchomione moje nagranie. Widzę cały czas postęp mojego nagrania w każdej chwili. Jeśli będę chciała zatrzymać moje nagranie, mogę to oczywiście zrobić, klikając na przycisk stop. Dodatkowo pojawi mi się to nagranie, jak będę chciała je podejrzeć. Klikam dalej, nagrywam dalszą część mojego nagrania. Jeśli uznam, że mogę już je zatrzymać, chcę je zobaczyć, klikam Next.
Ikonkę kamery. W tym momencie zostało uruchomione moje nagranie. Widzę cały czas postęp mojego
Zobaczcie, wgrało się moje nagranie. W każdym momencie będę mogła to nagranie, które jest już nagrane, przyciąć na przykład, bo uznam, że jakaś część jest niepotrzebna, więc to nagranie będę mogła też sobie zmniejszyć, skrócić. Do tego już obecnego nagrania będę też mogła dograć kolejne, prawda?
Jeśli w tym momencie uznam, że moje wideo jest już całkowicie kompletne, to klikam na ten przycisk Next. Jeśli nie, chcę jeszcze dograć jakiś element, klikam ponownie na przycisk i w tym momencie mam taką możliwość, żeby dodać dalszą część nagrania. W tym momencie już rzeczywiście uznam, że moje nagranie jest kompletne.
Ikonkę kamery.
Klikam Next. Jeszcze raz potwierdzam, że moje nagranie jest gotowe. W tym momencie program prosi mnie o dodanie selfie do mojego filmiku. Mogę się tutaj poprawić, mogę się uśmiechnąć do moich uczniów. To selfie będzie dodane do filmiku. Klikam Next, czekam, aż załaduje się mój filmik. Po załadowaniu 100% mojego filmu doda się on do przestrzeni, którą nazwałam specjalnie.pl. Będzie on nazwany tutorial i automatycznie zostanie do niego wygenerowany link. Będę mogła to wideo udostępnić moim uczniom. Za pomocą linku będę mogła też taki tutorial osadzić na przykład na blogu, na stronie szkoły albo na przykład w narzędziu Genially. Jeśli przygotuję dla uczniów prezentację i będę chciała dodać do tej prezentacji krótki filmik, również będę mogła to zrobić. W jaki sposób zatem taki filmik będę mogła udostępnić i gdzie znajduje się ten link, to chwileczkę musi potrwać. Ja za chwilę pokażę, jak już załaduje się 100%. Zobaczcie, załadował się. Mogę nazwać filmik tutorial. Mogę dodać dodatkową, mogę dodać jeszcze do tego filmiku jakiś link dodatkowy. Jeśli tego nie robię, nie muszę. OK, i zobaczymy, czy w moim, słuchajcie, w gridzie ten film odświeżam. Czasami jest właśnie taki problem, że muszę odświeżyć stronę. Jest, zobaczcie, odświeżyłam, nic się tutaj nie stało. Mam filmik nagrany pod nazwą Instruktaż 19 maja, jest on aktywny. Mam tutaj jeszcze również działania, które mogę dodać do tego tematu. Mogę również się nim podzielić i zobaczcie, jak kliknę sobie w ten przycisk, to mam dodatkowo wygenerowany link, który mogę udostępnić moim uczniom. Mogę również go automatycznie udostępnić w Teamsach, mogę go udostępnić w Google Classroom, mogę go również przypiąć w chmurze i mogę do niego wygenerować sobie link, który pozwoli mi na osadzenie, słuchajcie, na osadzenie mojego filmiku na przykład W Genially albo na blogu. Skopiuj kod do umieszczenia na stronie. Skopiowałam ten kod i będę mogła go osadzić na blogu. Mogę również automatycznie do tego filmu, zobaczcie, wygenerować sobie kod QR. Taki kod na pewno umożliwi szybsze dostanie się do filmiku uczniom, którzy korzystają chociażby z, moi drodzy, z telefonu. Myślę, że to bardzo fajne narzędzie. Zachęcam do tego, żeby skorzystać i udostępniać go swoim uczniom. Pozdrawiam.